Siema, tutaj Adamos.
I hujston2.
Witamy was w pierwszym odcinku naszego ekstremalnego survivalu i dzisiaj zabierzemy się za takie proste zadania oraz no i tak oporządzimy tutaj trochę wokół nas. Może dzisiaj uda nam się zrobić jakieś małe schronienie. I tak w ogóle spójrzmy tutaj na te nasze zadania. Tak. No.
Czekaj, ja coś powiem odnośnie mojego nagrywania. Tu mam mgłę i wszystko mam powyłączane, żeby nam nie lagowało.
Ja też, jak zauważycie, nie mam większość opcji, ale dobra. No to
I my nagrywamy tak, że on nagrywa u siebie i ja u siebie i tak dalej.
tak, podrzucę wam później linka do jego kanału, żebyście mogli sobie oblukać.
Zrobimy takie odnośniki na filmie.
Tak. I jeszcze jedna sprawa, ja już tutaj zacznę ścinać drzewo i zacznę wam mówić, bo ostatnio jestem strasznie niezadowolony z ilości wyświetleń co do prologu do tej serii. Naprawdę się No, 300 coś wyświetleń w 2 tygodnie, czy tam niecałe 3 tygodnie, no to jest naprawdę bardzo mało.
I mało komentarzy jest.
I co się z wami stało? UFO was uprowadziła, czy coś? 1300 widzów, a tylko 6 komentarzy i jeszcze 300 coś wyświetleń? Postarajcie się trochę. Jeśli ten, to namówcie swoich kumpli, czy tam kogokolwiek innego, żeby zobaczyli, weszli, może subskrybowali, jeśli im się podoba. No i naprawdę, byłoby fajnie.
Czekaj, masz dowód?
O. Dobra.
Gdzie jest ta misja?
I slime był chyba trzeci. No, trzeci. O, mamy gościa.
No.
No nie chciałbym, żeby on tu nam wlazł, więc zaprowadzę go.
To odsuń go stamtąd. Pomogę ci, będę fajny.
No nie w moją stronę. O, no dobra, trudno, taki mały krater, bo podobno pod nami jest bedrock, kilka klocków.
Dobra.
O, tutaj w tej skrzyni mamy drewno i chlebek. Tą skrzynię sobie tam później postawimy, że będzie to niby nasza skrzynka do zadań. A ja w tym czasie przerobię drewno już.
Okej.
Nie sadzonkę, tylko drewno.
Co my tu mamy jeszcze? Zabij zombie, to idę zabić.
No to zabij.
To może potem wbijemy na tą górę tu.
Którą?
Tą tu, o.
Dobry pomysł. Ale to zrobię kilof jeszcze drewniany. Ja zrobię jeden kilo.
To zrób od razu kamienne, no nie, i się wybierzemy tam.
Dobra, ale muszę zebrać ten węgiel i przy okazji zrobimy już to zadanie z węglem, to pierwsze.
To ja idę poszukać zombie.
Dobra.
Czekaj, zaraz znajdę.
Bo za zombie i za szkieleta są osobne osiągnięcia.
Tu drzewo znalazłem.
To z zombiakiem jest na górze, to ze szkieletem gdzieś tam trochę niżej.
Mówisz?
No.
No zaraz zobaczę.
Ja tu się jeszcze przejdę kawałek dalej, pokopać trochę kamienia. W ogóle postaram się zrobić tak, żeby was trochę nie zanudzać, ale teraz to jest akurat wyjątkowa sytuacja, bo ja jestem w posiadaniu kilofa, więc ten. No będziemy różne takie wyprawy robić po tych górkach, zależy, musimy opracować jeszcze jakiś system wspinania się. I tak w ogóle.
A fajnie. Leję przez połowę.
O, dobra. Okej, dobra. O, w ogóle pozbieram tutaj te sadzonki, które z niego wypadają tutaj. I co ja miałem? Aha, miecz ci zrobię. O, zostałeś wysadznięty przez creepera.
No, zlagowało mi coś.
No.
Za dużo ich tam było.
Ale gdzie ty polazłeś tak w ogóle?
No, tam daleko. Pokażę ci.
No. Dobra, to zadanie z węglem możemy już zaliczyć. I jeszcze zrobię kilof drewniany, to od razu dwa zadania.
Czekaj, masz tu kolegę.
No właśnie, masz miecz?
Nie, na niego się nie opłaca.
No, ale w ogóle szkielety by się przydało ten zabić. Dobra, to już mamy dwa zadania, z kilofem kamiennym i z węglem.
Mi coś zaczęło lagować teraz, nie wiem czemu. Wcześniej było normalnie.
No to trudno, najwyżej. Kupa.
Dobra, najwyżej w drugim odcinku się to poprawi wszystko.
Tak, tak. Widzowie, wybacz. Musimy zrobić coś. Wiesz co? Warto by było jeszcze zrobić tutaj coś takiego, żeby te drzewka można było tak rozsadzać, tutaj dirta pokłaść. Co ty na to?
Ja mam pomysł.
Co ty kombinujesz tu? Dobra, tak w ogóle, dlaczego nie było mnie przez 2 tygodnie? No, moja karta uległa całkowitemu spłonięciu, a właściwie tutaj coś się tam uszkodziło. I wcześniej miałem kartę GeForce 9800 GT, a aktualnie mam GeForce GTX 560 1 giga. No jest ona 1000 razy lepsza. Jeszcze opowiem wam taką anegdotę z wczoraj u informatyka, co mi tam zaczął gadać. Mówił mi, a tu nie ma szans, żeby uratować tą kartę, bo oczywiście ta nowa karta mi przestała działać. Mówi, nie ma szans, żeby ją uratować, tutaj w ogóle nie będzie działać, trzeba będzie nowy zasilacz kupić. Ja mówię, a może warto by przekombinować kablem? Nie, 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 nie ma mowy, tu nic się nie zrobi. A ja pokombinowałem kablami i działa. Jeszcze dzisiaj nawet tego, dzisiaj rano do niego poszedłem i powiedziałem mu, ha, jednak się da. I co?
No bo on namawia na kasę i proste.
A... Co za kasiarz. Aha, jeszcze w ogóle tutaj postawimy jedno.
To tak w ogóle wyrośnie na tym? Jak tak jest?
Wątpię, chociaż możliwe, że musiałby być tutaj warstwa trawy. Dobra, co ja miałem zrobić? Mączka kostna by się w ogóle przydała, tak na dobrą sprawę.
Czekaj, ja tą sadzonkę zasadzę tam i ty dasz tą kostkę i zobaczymy, czy wyrośnie.
No właśnie, ale nie mamy kostków. Ja przejdę się trochę po okolicy, może znajdę jakiegoś szkieleta. To tutaj jest... W ogóle jak wiedzieliście, w prologu bardzo dużo jest tutaj szkieletów i zombiaków, w ogóle innego świństwa.
Idę za tobą.
No. O, w ogóle mamy Endermany, ale ja nie chcę z Edziem walczyć, ja chcę walczyć z szkieletem.
Nie. Ty, ale jednak idę w drugą stronę.
O, wszystkie się na mnie uwzięły. Mam nadzieję, że nie będę ginąć tutaj częściej niż Husiek w swoich filmach. W ogóle ja nie lubię walczyć z pająkami. Strasznie są zwinne. A już tym bardziej Spider Jockey, jaki musiałby być tym przeciwnikiem. Kurde. No, pięknie.
A ja mam dwie kostki.
Dobra, możesz mnie tam pozbierać? Jesteś w tej okolicy?
No. A co cię zabiło? Gdzie?
Creeper mnie zabił. Tam są wszystkie nasze rzeczy.
Widzę, widzę.
Pozbierałeś?
Zbieram.
To pozbieraj je i przyjdź szybko do tego, bo dwa kostki nam dwie kości nam w zupełności wystarczą. Kości.
I nie zebrałem wszystkiego, jeszcze tam trochę rzeczy zostało.
Dobra, ja po nie pójdę.
Takie śmieci już tam zostały, bo ja mam już za mało tego życia.
Wiecie? Teraz wszystko jest bardzo cenne. Przynajmniej na razie. Zaraz zobaczymy, co ty myślisz tutaj na temat śmieci. Tak.
Mówię ci, same śmieci.
A, no to tak. Chociaż doświadczenie to nie. Jeszcze co do tego nabijania na tych leveli, to możemy zrobić tak. Mamy dwa zadania dotyczące poziomu 10 i 40. I ja myślę, że moglibyśmy się podzielić tymi levelami. Ty byś zdobył 5, ja 5. Wtedy to zadanie z 10 byśmy zaliczyli. A jeśli chodzi o 40 level, to po 20 byśmy zdobyli. Co ty na to? Byłby...
Nie wiem, może być, może być.
No. Wrzuć wszystko do skrzyni.
Pasuje jeszcze jedną zrobić.
No, ale to możemy wejść, to co? Ty będziesz robił te patyki na drabinki i będziesz hodował drzewa, a ja się przejdę na tą górę i zbiorę tą skrzynię, dobra?
Gdzie?
No tą skrzynię tam na górze.
A, to idź se tu wodą, bo lepiej jest.
Aha, faktycznie. Chociaż nie wiem, czy będę zanudzał, ale dobra.
Kurde.
Nigdy tędy nie przechodziłem. No zobacz.
Patrzysz tam w ogóle na czas nagrania w ogóle?
Zaczęliśmy gdzieś około 20:20, a teraz jest 30, no to 10 minut już nagrywamy.
Co ja chciałem zrobić? Aha, te.
O.
Mam mało patyków.
No, ale to... A nie hodujesz drzewek?
Zaraz mam tych mącznej coś tam 9.
O, to weź na te sadzonki, kliknij i zbierz.
Okej, działa.
W ogóle zrób wcześniej siekierę, żeby było szybciej.
Dobry pomysł. Kurde! Trawę żem se posadził.
<laughs> O, będzie na farmę. Na farmę zboża. To też zawsze coś.
Wiem, że to jest trochę nudne, przynajmniej poobserwujecie sobie trochę terenu. Jak zbiorę tą skrzynię, przybliżę wam jeszcze dokładnie, bo sobie zainstalowałem właśnie, jak widzieliście przed chwilą, Optifine'a i pokażę wam, jakie to piękne tereny są. I trochę aż się boję tej mapki, bo skrywa przed sobą niebywałe tajemnice. Dalej, co? A co, już nie można się wspinać? Przecież można.
Początek zawsze jest nudny, potem będzie lepiej.
Aha. Tak. Mamy tak. Płytę muzyczną, 10 piórek, 2 sadzonki i złote jabłko.
Płyta muzyczna? Puh. Po co nam ona w ogóle?
Nie wiem, czy jest zadanie z tą płytą. W ogóle tutaj mamy takie mostki. Tutaj jest... Nie wiem, czy tam jest jakiś nieukończony portal do Netheru, domyślam się, że tam jest. A tutaj grzybowy biom, pewnie będą tam jakieś grzybowe krowy.
Okej, mam już dużo drzewa, możemy chyba już wyruszyć tam na wyprawę.
Dobra, to zrób drabinki, ja zaraz do ciebie zejdę.
<clears throat>
A teraz będzie się tak fajnie leciało w dół. Tylko żebym się nie zabił.
No, przynajmniej będzie co oglądać. Przynajmniej u ciebie.
Tak.
Bo ja tu nudę robię, patyki.
Zbieraj przy okazji sadzonki, bo to jest też bardzo istotne.
Wiesz co, lepiej ucieknijmy gdzieś wyżej.
Dlaczego?
Potworki się już respią.
Aha. Fakt.
Jak przyjedzie ten lamusek na tym pająku, to...
Tak, ale on występuje raz na 1000 podobno.
No, zawsze może się tu pojawić.
O, schowam w ogóle płytę i te wszystkie rzeczy, które tu mam.
To ja tą mączną szmatkę.
I daj mi mój miecz, mój kilof drewniany i kamienny. I trochę drabinek, tam z 5 drabinek może być.
Jeszcze nie zrobiłem drabinek, bo się boję, że mnie dednie. I co jeszcze ci miałem dać?
Aha. I kamienny kilof.
Ja sobie też w ogóle zrobię kilof kamienny.
O, za tobą jest ogórek. A, gdzie ja go posłałem? Kurwa, ale dobrze, dobrze jest, tablica stoi.
Coś tu koło mnie wybuchło.
No, <laughs> wow, ale jesteś szybki.
No bo robiłem sobie, znaczy jednego tego mi chyba brakuje. Daj mi jeden kamień.
No znowu Greenpeace. Co?
Daj mi jeden kamień.
Nie mam.
To wykop.
<laughs> No szczerze, giga. O, znowu Greenpeace przyszedł, za tobą jest.
Zaraz go dednę.
O nie, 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 niech nie wysadza się przy naszym melonie.
Odciągnę go. Dobra, powstrzymałem inwazję.
O. W ogóle coś mnie tutaj... Nie chcę mówić brzydko, posuwa.
No ten mały kwadracik, smile mały.
Tak, to slimy. One są zboczone. Ile potrzebujesz tego kamienia?
Ja już mam.
Dobra, masz jeszcze mój.
Trzeba być bardzo ostrożnym, ta mapka jest nawiedzona. Aha, właśnie, ja zrobiłem pochodnie. Masz? Moje pochodnie?
Wrzuciłem je do skrzyni.
To przydałoby się tu pooświetlać trochę.
Ja tak wrzuciłem w razie czego jakby mnie dedło.
Oświetlę tu trochę nasz teren, bo wiesz, Greenpeace przychodzi. I zostawię jeszcze trochę na... O, w ogóle tutaj ja myślę, żeby zrobić wejście do naszego domku.
Czekaj, bo ja na razie nic nie widzę.
Zrobię tylko wejście, na razie nie będę drążył.
Tu, a tą górka jest chyba za mała. Nie, wystarczy. O, pająk coś idzie.
Dobra, to ja zacznę drążyć. O!
Na ciebie jest ustawiony.
Kurde.
Moje, moje! O ty złodzieju.
<laughs> No przecież i tak się rozdzielamy po połowie. Kurde, nie lubię...
Chodź, idziemy tam do góry, będzie fajniej.
Dobra, teraz tylko zrobię wstęp. No to chodź, prowadź.
Tu idzie mistrzu drabinek.
Tutaj w ogóle te wszystkie nasze dobra do skrzynki. Zostawię tylko trochę kobla i... Wow, tu trzeba być ostrożny trochę. Idziesz, idziesz.
Chwila, tu drabinki trzeba postawić.
Tak.
Spadłem.
Mhm. Kurde. Uff, ja się cieszę, że w końcu minęło ten okres szkolny, przynajmniej na razie, i są już święta. Chociaż te rekolekcje były trochę zrąbane w naszej szkole, bo musieliśmy do szkoły chodzić. Lekcje były przeplatane z tym.
Ej, odsuń się stąd. Ja tu drabinkę robię.
Aha. Już. Zrobię sobie tutaj mały schodek. Nie lubię ogólnie parkura.
Znaczy fajnie jest, dopóki się nie spadnie.
No właśnie. Dopóki się nie spadnie.
O Jezus, już myślałem, że spadnę, a tu jest taki dołek.
Co tam jest na górze w ogóle? Na tej... W ogóle nie wiem, czy jest sens tam wchodzić, bo ciekawe, czy w ogóle coś tam jest. No zobacz, pożyjemy, zobaczymy.
Coś musi być.
W ogóle trochę już głód zżera. Masz coś jedzenia przy sobie?
O, przy sobie nie mam, do skrzyni chleb wrzuciłem.
No właśnie, przydałoby się na takie wyprawy jakieś żarełko.
Ja mam całe, więc...
Wchodzisz?
Znaczy ja tu tak dziko idę.
Co?
Ty w ogóle gdzie jesteś?
Ale jak to idziesz? Ty stoisz.
Jak stoję, jak idę? Ja już daleko.
Aha, dobra. Dobra, już jest. No kurde, stanąłeś mi na drodze. Bo coś się zlagowało.
U mnie na pewno nie.
A bo to mnie już zlagowało.
To musi być u ciebie zlagowane, bo tak to bym wtedy nie szedł, nie mógłbym wtedy iść do góry.
Bo ja czekam cały czas, bo stoisz w drabinie, cholera.
Niemożliwe.
Trochę już długo nagrywamy.
Tu jest coś jest, jakiś zameczek. Chodź.
Ja nie wiem, o co chodzi z tymi lagami. To jest cholera wkurza trochę.
Tu jest skrzyneczka.
Wow. A to przez tą burzę tak laguje.
Jaką burzę?
No bo jest burza teraz u nas na serwie.
No a mnie wywaliło mnie. No fajnie, stoję.
Ja zacznę tu.
Ja jestem na drabince.
A ja zaczynam kopać prowizoryczny ten, żeby jakoś się tutaj dostać.
Zlagowałem się. Znaczy ja już tam byłem u góry samej. Nie wiem, czy tam wiesz. Już tych drabinek tu widzę nie ma, co żem stawiał.
Wow, tu jest jakieś wejście, ale muszę wejść gdzieś chyba z boku.
Mi tam rozłączyło z serwera, mam nadzieję, że widzowie nie będą wściekli.
Ja myślę, że wybaczą.
Okej, teraz już jestem.
Dobra, i...
I co, widzisz mnie jak chodzę?
Tak, tak.
No, no to...
Muszę zakoblować tutaj to wejście, bo za chwilę będzie na...
Tu są jajka owiec.
Wow! Ej, to super, bo chodziło o to, żeby zrobić łóżko.
Dobra, dwa łóżka trzeba.
No, ale wiesz co, podobno jest tak, że 50% ludzi z serwera musi iść spać, żeby zrobił się dzień, więc wygląda na to, że albo ty, albo ja.
Dobra, złaź tam.
W dół?
Czekaj, ja zejdę pierwszy, odsuń się.
No.
No czekaj, daj mi, bo ja tu muszę przejść.
No. Idź pierwszy, jakby co, to ci pozbieram.
O, <laughs> dziękuję!
Chociaż w moim przypadku też nie jest kolorowo.
Tu w ogóle są drabinki, stary.
Wow. Gdzie?
No tu, chodź za mną. A jakoś dziko wyustawiane.
No zejdź.
No schodzę, schodzę, ale tu się boję, że spadnę zaraz gdzie. Nie, niemożliwe. O, tu doszłem do naszych starych.
Faktycznie. Wow. Trochę lipnie.
Znaczy nie dla mnie, ja już jestem prawie. Kurde, zgubiłem się.
Muszę zejść tak trochę...
Parkurowo. Gdzie ty jesteś w ogóle?
No właśnie, nie parkurowo.
O, widzę cię tam, ty tam chodzisz dziko. Ja już na dole. Schowam te jajka do skrzyni. O, nie zbiliśmy tej skrzyni, widzisz?
Dobra. Której? No dobra, trudno. Fuck!
Idę cię pozbieram. Tam chyba...
Niewiele tam miałem tylko 2 kilofy, miecz i trochę kobla.
Dobra, ja już zebrałem już wszystko.
Tak?
Pająk!
I dwie skrzynki chyba tam miałem. A nie, skrzynki wrzuciłem. Dobra, ja postawię te skrzynki tu obok. W ogóle to nagrywamy już 20 minut, więc w sumie możemy zakończyć.
No, na razie my doszli daleko, więc...
Tak. Pochowaj wszystko tam, gdzie trzeba.
Czekaj, ja ci oddam twoje itemy i możemy kończyć. Co było twoje?
No.
Patyk był twój, bo ja nie miałem. Kilof był chyba twój.
Daj mi miecz, kilofy 2.
Miecza nie ma.
Nie ma miecza? Wow, to chyba musiał się utopić.
To do lawy pewnie wpadł. O, Enderman, nie patrz się.
Nie. Nie patrzę się, one brzydki. O.
Jak będę miał dynię, to się będę mógł na niego patrzeć.
<laughs> Tak.
Będę wtedy.
I mówi, podejdź do niego, you talking to me? Dobra, no to z naszym skromnym arsenałem kończymy dzisiejszy odcinek.
To co, będziemy kończyć, nie?
I mam nadzieję, że wam się spodobał w jakimś sensie. Komentujcie, oceniajcie. Tylko oczywiście postarajcie się trochę oceniać i komentować.
Subskrybujcie. No właśnie, im więcej komentarzy, tym lepiej.
No. No. I więcej oczywiście oglądających, tym lepiej. No dobra, to powiedzcie nam, jak było, co robimy dobrze, co robimy źle i tak dalej.
No.
W ogóle musimy strącić te zadania, które tam, ale to w następnym odcinku.
To zaraz.
Dobra.
Za kulisami. Dobra, no to my się z wami żegnamy, no i do widzenia.
No, na razie.